Tr, tr, tr. Ej, dzwoni ziombel, chyba ma problem, chyba z kontem, chyba monter, dobrze, dawaj mi forsę, mordeczko, bedziemy mieli dostęp do dobrej koszalinskiej marihuany. Zajebiście se zajaramy, ale buszek chyba troche zbrązowiały, no kurwa na paragon nie oddamy. Mam nadzieję, że to tylko źle wyhodowany. Pachnie jakbym domestosem umył se jaranie. Każdy patrzy z niesmakiem, bo chyba oszukane, ale kasy wydanie bylo, to trzeba zrobić test. Ziomek robi test, dusi się po połowie jak zwykle. Je to naraz, ja nie mogę, czy zapalę? Chyba dziś nie, ale mogę popatrzeć jak to się rozwinie i pomogę. Jak ziomek siada na dupie, no i się nie odzywa już. Każdy potestował, no i robi się stypa, ups. Skurwysyny dzieciakom podają mózgotrzepa i nie wybaczy im tego nigdy żaden Bóg. Żaden buch nie powinien tak wyglądać, chyba że ze sklepu z dopami w dwa tysiące dziesiątym. Niszczy mózg, chemiczna poryta bomba, a ziomek co położył się teraz otwiera oczy i mówi: dopalony skun jak chuj,
Dealer ciota,
ale dopalamy wór jak chuj, bo ja to ćpun,
o tak.
Dopalony skun jak chuj,
Dealer ciota,
ale dopalamy wór jak chuj, bo ja to ćpun,
o tak.
Ktoś wstał,
Ktoś wstał.
Pytam o stan, Mówi zapal, serio, Będzie fajnie, a ja, że lubię frajdę, to dałem się namówić, ajej.
O stan. Serio?
Zatykam sprzęgło, nie wajchę i kaszel mnie łapie za gardziel. <coughs> Pojebane rzeczy, za dzieciaka nie wiedziałem, że mogę to przeżyć. Mm. Narkotyków przesyt mam, mm. Muszę to przeżyć, leżeć, stać. Ciężkie plecy, ciężkie oczy i płuca i plecy. Zapomniałem co powiedziałem, męczy myślenie, nie zaprzeczyć, poręczyć mogę za to, że to niezły dopalony skunek. Słyszę rozmowę, ale nic nie rozumiem, nie umiem. Czy kiedykolwiek będę umiał, miał umiar? Chyba se żartujesz, zatruję się kiedyś i mózgi to prawda. piętnaście minut minęło jak spłatka. To nie Afgan, to koszalka. Raz, dwa, zamiata z głowy ci jak Allah Akbar, po to dopalony skun jak chuj,
Dealer ciota,
ale dopalamy wór jak chuj, bo ja to ćpun,
o tak.
Dopalony skun jak chuj,
Dealer ciota,
ale dopalamy wór jak chuj, bo ja to ćpun,
o tak. Dealer ciota, Dealer ciota.